Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na wspólne haftowanie. Widzicie tutaj mój sampler. Film na pewno ukaże się dopiero po tym, kiedy wstawię film o samplerze, bo nie chcę Wam zdradzać na razie, co tutaj haftuję ciekawego. Dzisiaj Ania z kanału Hafciarski Świat Ani wrzuciła super film, też haftuj ze mną, i był to tag, w którym Ania odpowiadała na różne pytania dotyczące jej życia, jej jakichś ulubionych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Różne takie fajne ciekawostki na jej temat i bardzo mi się ten tag spodobał i stwierdziłam, że też zrobię go na swoim kanale. Czemu nie? Jeszcze tagu żadnego nie robiłam. Przy okazji sobie z Wami pohaftuję. W tej chwili pracuję tutaj nad tą obramówką. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagra. Nagrywam na swoim nowym stojaku, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Muszę wspomagać się nawlekaczem, wiecie, bo ostatnio coś mi nawlekanie nie idzie na te igły. Nie wiem, czy po prostu nitki są jakieś za grube, czy wzrok mi się pogorszył. Nie no, wzrok raczej mi się nie pogorszył, tak myślę przynajmniej. Ale kiedyś jakoś tak nie miałam z tym problemu, a teraz te niteczki w ogóle mi nie chcą przechodzić przez ucho igły. No może też jakieś inne, chociaż te same igły używam. Widzicie, nawet z nawlekaczem jest mi ciężko, kurczę. Ostatnio mam taki problem z tym, że szok. Już mnie to zaczyna denerwować. Zanim co pohaftuję, to muszę nawlec właśnie i mi to tyle czasu zajmuje, że już bym zrobiła w tym czasie chyba z 10-20 krzyżyków. Mam wzór na osobnym telefonie, bo niestety mój tablet, no był jaki był, ale kaputnął, więc już nie mogę z niego korzystać. O, i tutaj też mi się nie chce przyciągnąć. Wiecie, ile igieł połamałam przez to, że używałam nawlekacza, dlatego ja nawlekaczów tak raczej nie używam. No ale dzisiaj wyjęłam nawlekacz, żeby mi było troszeczkę łatwiej operować igłą, nitką i tak dalej. Ja tak sobie teraz myślę, że właśnie miałam tu robić tą obramówkę, ale chyba jednak będę robić listki, bo tutaj obramówka jeszcze będzie szła bardziej w dół i boję się, że mi ciężko będzie pracować na tym odcinku, bo tu nie mam za dużo tutaj pod spodem, gdzieś tu już jest tamborek z drugiej strony. No, także tak myślę właśnie, że zrobimy sobie tutaj pod tym pączkiem róży, bo ten sam kolor jest, także spoko. Ale czekajcie, znajdę sobie tylko miejsce i zaraz zacznę odpowiadać na te pytania. Pytania są bardzo fajne i ciekawe, takie inne. Postanowiłam, że sobie na nie odpowiem, żebyście też mnie mogli troszkę z innej strony poznać. Pierwsze pytanie to o której godzinie chodzisz spać? No i powiem Wam, że ja naprawdę bardzo różnie, bo zajmując się dzieckiem cały dzień, czasem jestem tak zmęczona, że zdarza mi się paść razem z nią, czyli na przykład zasnąć gdzieś o 8. Zdarzają mi się takie wieczory i jestem z tego powodu zazwyczaj niezadowolona, bo ja sobie lubię posiedzieć chociaż do tej 11 powiedzmy i sobie pohaftować. Chociaż ostatnio staram się tak w miarę rozsądnie chodzić spać gdzieś, nie wiem, 10, właśnie tak do 11 to maks.
Bo później rano niestety, ale czuję się fatalnie niewyspana. Nawet czasami kawa nie pomaga mi, cały dzień taka chodzę rozdrażniona, niewyspana i nic mi się nie chce. Więc no staram się jednak tak w miarę rozsądnie podchodzić do tego spania. Drugie pytanie. Kto jest Twoją miłością wśród celebrytów? Wiecie co, ja chyba nie mam żadnej celebryckiej miłości. Ania powiedziała że w swoim filmiku, że jej miłością jest Tom Hanks i nie zdziwiło mnie, wiedziałam, że tak powie, bo <laughs> już kiedyś wspominała, że bardzo tego aktora lubi. Ja też go bardzo, bardzo lubię, ale to nie jest moja miłość. Ja nie mam chyba takiego celebryty, w którym bym się zadłużyła. Kiedyś mi się podobał irlandzki aktor Aidan Gillen, ale teraz jakoś tak nie wiem. Nie podoba mi się chyba nikt celebrytów. Zresztą wiecie co, ja tak filmów i seriali ja nie oglądam. A nie, czekajcie, mam jednego takiego. Jest taki celebryta, nie wiem jak on teraz ma na imię, nie będę wymawiać, bo on jest ogólnie Koreańczykiem, mi się bardzo podobał z wyglądu. <laughs> On grał główną rolę serialu Crash Landing on You, tego żołnierza z Korei Północnej, no po prostu facet. W tym serialu mi się podobał. Tak ogólnie jak go widziałam ze zdjęć w takim codziennym ubiorze, to tak już niekoniecznie mi się podoba, ale w tym serialu mi się podobał bardzo. Fajny facet. No, jeśli już seriale, to właśnie zazwyczaj oglądam jakieś koreańskie, chociaż dawno, dawno nie oglądałam już niczego, bo po prostu no wygrywa haft. Wolę sobie przyjść tutaj do mojego pokoiku i pohaftować trochę wieczorem, a koreańskiego serialu no nie puszczę sobie w tle, bo trzeba czytać napisy, a wiadomo, no nie da się haftować i czytać w tym samym czasie. Ostatni serial koreański, który oglądałam, to był Hospital Playlist. Jeszcze go nie dokończyłam, a oglądam go już, jejku, ponad rok chyba i skończyć nie mogę. Nie to, że mi się nie podoba, serial jest zarąbisty, jest bardzo fajny, bardzo wciągnął mnie. Tylko wiecie, no to odcinki są długie, bo potrafią mieć 1,5 godziny jeden odcinek. Serial ma chyba 2 sezony, ja już jestem w drugiej chyba połowie drugiego sezonu. Ja ogólnie pamiętam, co tam się działo. Ten serial tak naprawdę ratami na przestrzeni chyba roku już oglądam. Także pamiętam, co tam się działo. No jestem też ciekawa. O, walnęłam w statyw, sorki. Jestem ciekawa, co tam się wydarzy na końcu. Także muszę kiedyś do tego wrócić, przysiąść i obejrzeć do końca. No lubię koreańskie seriale, są naprawdę fajne. Na Netflixie jest ich całe multum. Także jeśli nie oglądaliście, to polecam. Też są fajne, jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś o kulturze koreańskiej i tak dalej. No mnie takie rzeczy interesują. Także Także to jest fajne. Dobra, przechodzimy do kolejnego pytania. Jak oceniasz swoje dzieciństwo w skali od 1 do 10? Powiem Wam, że trudne pytanie, bo jeśli chodzi o moje dzieciństwo, no to oczywiście mam dużo super mega wspomnień, zwłaszcza takich jakichś z podróży moich i tak dalej. No ale też mam dużo przykrych wspomnień niestety, na przykład związanych ze szkołą podstawową, gdzie nie byłam zbyt lubiana w mojej klasie i też dzieciaki no, były jakie były, byłam wyśmiewana i ogólnie no, nie był to dobry czas. Więc nie wiem, jeśli chodzi o same dzieciństwo, to myślę, że bym tak oceniła na 5. Zależy od momentów w dzieciństwie, bo były takie, tak jak mówię, naprawdę fajne momenty, ale były też no, beznadziejne momenty. Więc powiedzmy, że na 5. Taka równowaga pomiędzy gdzieś. Pytanie numer 4. Jak masz na drugie imię? Na drugie imię mam Natalia. Pytanie numer 5. Jakie cechy cenisz w swoich przyjaciołach? Jest kilka takich cech. Na pewno to, że taki przyjaciel zawsze wysłucha i jak chcesz się wygadać, no to zawsze zaoferuje to, że po prostu wysłucha, nie musi nic robić, ale chodzi o to, że po prostu wysłucha i wiecie, no niekoniecznie, że doradzi, ale chyba, że takie rady potrzebuje, no to tak, ale żeby po prostu był i wysłuchał i wiadomo, trzeba od siebie to samo zaoferować, tak? Także to, no na pewno też lojalność i szczerość. No tutaj jest kolejna cecha, którą bardzo cenię. Ja jestem ogólnie introwertykiem, powiem Wam, i relacje z ludźmi dla mnie są takie dość specyficzne, bo ja bardzo szybko przebywając z innymi ludźmi, po prostu no, moja bateria się wyczerpuje i potrzebuję sobie posiedzieć w samotności, na przykład pohaftować, trochę czasu sama spędzić. No teraz jest inaczej, no bo mam dziecko, więc mam towarzystwo tak naprawdę cały czas, ale no jak to jest wasze dziecko, no to trochę inaczej się odbiera. Tak samo jak towarzystwo mojego partnera, on no nigdy mnie nie męczy tak naprawdę. Możemy sobie siedzieć, on w jednym rogu pokoju, ja w drugim i milczeć sobie razem i coś takiego mnie nie męczy, bo on tam się zajmie swoimi sprawami, a ja swoimi, tak? No, ale jeśli właśnie o to chodzi, to no, odbiegam od tematu, bo zaczynam mówić o relacjach międzyludzkich, a chodziło po prostu o <laughs> cechy w przyjaciołach, no ale już powiedziałam. Także przejdźmy sobie do pytania numer 6. Jakie jest Twoje najzabawniejsze wspomnienie z czasów szkoły średniej? Najzabawniejsze wspomnienie. Jejku, wiecie co, było dużo fajnych wspomnień, takich może śmiesznego to nie pamiętam nic, na pewno coś tam było, ale teraz tak mi nie przychodzi to do głowy, ale bardzo fajnie wspominam w szkole średniej takiego księdza, który był dyrektorem mojej szkoły i ksiądz organizował wycieczki zagraniczne, w których ja też miałam to szczęście, że mogłam uczestniczyć. Jedna wycieczka była do Anglii, druga była do Niemiec i uczestniczyłam w obu wycieczkach i tak naprawdę obie te wycieczki była jedna po drugiej. Najpierw pojechaliśmy do Anglii na 2 tygodnie, wróciliśmy, no i na drugi dzień jechaliśmy do Niemiec. Do Anglii autokarem, a do Niemiec takimi busami. Właśnie ja pamiętam, że jechałam z tym księdzem w jego samochodzie, też była jego ciocia, która była naszą kucharką i właśnie tam jechaliśmy, dużo było dzieciaków. Ja byłam najstarsza w ogóle z całej grupy. Nie pamiętam, w której klasie liceum byłam, ale chyba w drugiej, a reszta tych <laughs> dzieciaków była rok młodsza i chyba jeszcze jakieś młodsze dzieciaki były, ale nie wiem, skąd one były, już nie pamiętam. Czy z jakiejś innej szkoły, czy nie pamiętam, szczerze mówiąc, nie będę Was tutaj czarować, bo naprawdę nie pamiętam. No i po prostu ten ksiądz, no był taki śmieszek z niego. Bardzo miło wspominam czas, który spędziliśmy razem z nim na tych wycieczkach. Zawsze właśnie żarty opowiadał, różne jakieś takie anegdotki swoje. No fajny, fajny, fajny gościu. Także taki fajny ksiądz, śmieszek. Bardzo dobrze wspominam ten czas. Liceum było takie średnie dla mnie, szczerze mówiąc. Nie wspominam go jakoś najlepiej, ale jeśli chodzi o tego księdza, no to był naprawdę genialny i bardzo lubiłam, ogólnie nas uczył języka angielskiego i czasem też niemieckiego, ale głównie angielskiego. Bardzo lubiłam lekcje z nim. Był taki dosyć surowy, wymagający, jeśli chodzi o angielski, ale ja bardzo lubiłam się uczyć wtedy angielskiego, więc zawsze się starałam na te lekcje i no lubiłam po prostu i tego księdza bardzo dobrze wspominam i właśnie mi się kojarzy z takim, z żartami, z takimi śmieszkami. Bardzo fajny ksiądz. Kolejne pytanie, jakie jest Twoje ulubione święto? Bardzo lubię oczywiście święta Bożego Narodzenia, bo jest to taki czas no, wyjątkowy. Bardzo lubię też święto Świętego Patryka, które jest obchodzone dość tutaj hucznie w Irlandii, bo jest parada, bardzo dużo osób ubiera się wtedy na zielono. Oczywiście jest popijawka. Ja ogólnie nie piję alkoholu za bardzo, ale to bardzo fajne święto, jest fajna atmosfera, dużo turystów przyjeżdża. Można miło po prostu spędzić czas. Było dużo takich sposobności, że nie wiem, czy byłam na przykład na paradzie Świętego Patryka w Dublinie i miło spędziłam czas, także zawsze miło to święto wspominam. Teraz muszę sobie zobaczyć, jak zakańczam nitkę na Murano i nie chce mi się obracać tamborka, więc po prostu przeciągam sobie pod krzyżykami z przodu, wyciągam sobie tu gdzieś dalej nitkę, o, i przy samej tkaninie obcinam. Ta niteczka mi się chowa z drugiej strony i tego nie widać w ogóle. Dobra, dalej. Jaki jest interesujący fakt na Twój temat? Trudne pytanie. Czego jeszcze możecie nie wiedzieć? A może nie wiecie o mnie, że mam ukończony kurs na nauczyciela jogi.
Tak, w 2021 roku skończyłam kurs na nauczyciela jogi. Plan był taki właśnie, żeby, jeśli chodzi o moją karierę, to żeby właśnie iść w tym kierunku, żeby prowadzić zajęcia z jogi, no ale stało się wtedy tak, że jak kończyłam kurs, no to zaszłam w ciążę i później pojawiła się moja córka i jakoś te plany tak poszły gdzieś na bok. Mam nadzieję, że do jogi uda mi się wrócić i że za jakiś czas będę mogła też prowadzić swoje własne zajęcia. Więc no taki fakt ciekawy, mam nadzieję, o mnie. Co zauważasz w ludziach jako pierwsze? Jeśli o to chodzi, to powiem Wam, że ja ogólnie jestem wzrokowcem. Jestem wzrokowcem i co zauważam jako pierwsze? Wiecie, to różnie, bo nie ma jednej takiej rzeczy, którą zauważałabym jako pierwszą. Na pewno zauważam, jestem taka dość wrażliwa na energię danego człowieka. Ja mam z ludźmi, no teraz już może mniej, bo siedzę więcej w domu z córką, ale kiedyś jak pracowałam, czy to w kawiarniach, czy to w mojej obecnej pracy i byłam bardziej na sklepie, to bardzo właśnie wyczuwałam energię danej osoby, czy jest po prostu miła, czy się uśmiecha, wiecie, takie rzeczy, nie, się dostrzegało, jeśli chodzi właśnie o klientów. A z wyglądu, no to zależy, no czasami powiedzmy, nie wiem, spotkam gdzieś tam jakąś osobę, która ma, nie wiem, mnóstwo tatuaży albo mnóstwo kolczyków. Nie to, żeby była przeciwna, nie, nie, nie. Zawsze no, takie rzeczy się zauważa, tak? Jakieś takie wyjątkowe, przynajmniej ja tak mam. Więc chyba właśnie takie rzeczy unikatowe, jakieś wyjątkowe, na przykład jakieś, nie wiem, wyjątkowe ubrania, albo element garderoby, albo makijaż, albo jakieś, no wiecie, co mam na myśli, nie? A jeśli chodzi o charakter, no to tak jak już mówiłam, energia jakiegoś danego człowieka, tak jeśli spotykam go po raz pierwszy, to właśnie z jaką energią do mnie przychodzi, ze mną rozmawia. Kolejne pytanie. Jak długo trwał Twój najdłuższy związek? Mój najdłuższy związek to jest ten, w którym <laughs> jestem obecnie i trwa on już, matko kochana, chyba 7 lat będzie. No, chyba tak. Jaki był Twój ulubiony przedmiot w szkole? Zależy w jakiej szkole, czy to była podstawówka, gimnazjum i tak dalej. W podstawówce wydaje mi się, że pamiętam, że lubiłam takie jakąś plastykę, muzykę, takie właśnie artystyczne bardziej przedmioty. Lubiłam też język polski i lubiłam też przyrodę. Jeszcze biologii nie było, wtedy była przyroda. Później w gimnazjum lubiłam geografię, tak mi się wydaje, i pod koniec gimnazjum zaczęłam się bardzo interesować językiem angielskim. Powiem Wam, że ja teraz po angielsku mówię płynnie, bo no, mieszkam w Irlandii i wyrobiłam sobie płynność mowy i też mam kontakt, styczność z angielskim w pracy, więc i w ogóle mam studia skończone filologii angielskiej, licencjat bo licencjat, magistra nie robiłam, no ale nie mam problemu z angielskim, po prostu posługuję się na co dzień tak naprawdę. Do córki mi się zdarza mówić po angielsku czasami, Często dosyć, no w domu mówimy po angielsku, bo mój partner jest Irlandczykiem, także z tym językiem mam styczność, więc pod koniec gimnazjum zaczęłam się interesować językiem angielskim, a z racji takiej, że jak byłam właśnie nastolatką, to często przyjeżdżałam do mojego taty tutaj do Irlandii, który właśnie, mój tata tu już mieszka ponad 20 lat. Także często przyjeżdżałam do mojego taty, no i miałam ten problem, że nie potrafiłam się dogadać. No a były takie sytuacje, że na przykład do mojego taty przychodził taki przyjaciel rodziny, który no, mówił po angielsku i ja no próbował ze mną <laughs> nawiązać kontakt, to ja w ogóle się nie potrafiłam z nim dogadać i wtedy jakoś tak zaczęło mnie to, no, ciążyć to na mnie, że ja tego języka nie znam i zaczęłam się tak we własnym zakresie, oczywiście też za pomocą lekcji w szkole, no uczyć tego angielskiego, ale wiadomo, z samych lekcji angielskiego, no jeśli Cię to nie interesuje, no to nie nauczysz się, nie wyniesiesz z tego dużo. Moim zdaniem, żeby się nauczyć języka, to trzeba po prostu się nim interesować i się otoczyć tym językiem, żyć po prostu na co dzień, słuchać radia w danym języku, oglądać telewizję, czytać książki. Po prostu żyć tak, jak żeby ten język był z Wami na co dzień. No i później właśnie przez liceum też właśnie angielski. No i też niemieckiego na początku liceum nie lubiłam. Była to moja taka pierwsza styczność z niemieckim, no ale później się z nim polubiłam i zdawałam też niemiecki na maturze. Teraz za bardzo już nic z niego nie pamiętam, szczerze mówiąc. Na pewno bym się nie dogadała po niemiecku, ale dobrze wspominam te zajęcia z niemieckiego. To był dobry czas, także języki obce bym powiedziała, jeśli chodzi o taki ulubiony przedmiot z przeszłości. Dalej kolejne pytanie, jaki jest Twój ulubiony smak lodów? Lubię kilka smaków. Jeśli chodzi o właśnie dzieciństwo, to najbardziej lubiłam stracciatelle, czyli takie śmietankowe z kawałkami czekolady. Lubię też miętowe z kawałkami czekolady, ale lubię też truskawkowe lody na przykład. No, ja lody jem rzadko, wiecie? Rzadko niestety, ale rzadko jem lody. Chyba że takie jakieś wodne, no to tam się zdarza częściej, ale takie lody, wiecie, prawdziwe lody to takie kremowe, no to rzadko mi się zdarza jeść. Jaka była Twoja pierwsza praca? No, to jest ciekawe, bo jak miałam 15 lat, to wtedy właśnie miałam moją pierwszą pracę i było to w lecie roznoszenie ulotek z Telepizzy. Nie wiem, czy Telepizza jeszcze ma swoją działalność w Polsce, ale pamiętam, że właśnie tam pracowałam, dawali nam takie wielkie plecaki pełne ulotek i było trzeba łazić, a to po blokach, a to po jakichś osiedlach, a to no się chodziło z tymi ulotkami.
Zarobki były jakie były, ale no taka była moja pierwsza praca. Kolejne pytanie, czy masz zwierzę? No niestety, ale nie mam zwierzaka. Teraz gdzie mieszkam, zresztą wynajmujemy ten dom i też właściciel domu nie zgadza się na zwierzaki. A czy bym chciała mieć zwierzaka, to czy ja wiem? Wiecie co, ja jestem alergikiem i ja na dużo futrzaków mam niestety uczulenie. Kotów mieć nie mogę, na niektóre psy mam uczulenie, na niektóre gryzonie również mam uczulenie. Mogłabym mieć żółwia i bardzo chciałabym mieć świnkę morską, bo są kochane. Kiedyś miałam i świnki są takie kochane. Bardzo lubię psy, ja ogólnie bardziej wolę psy niż koty. Więc fajnie by było mieć psa, no ale obecne warunki i styl życia no nie pozwalają na to, żebyśmy mieli psa, mimo że w domu siedzę teraz z córką, no to za jakiś czas córka pójdzie do przedszkola, do szkoły, no ja będę wracać do pracy powoli. No nie wiem, czy na pełny etat, czy jak, czy będę pracować tam, gdzie pracuję teraz, czy na przykład zacznę uczyć tej jogi. Zobaczymy, co to będzie. Nie wiem jeszcze, szczerze mówiąc. Także nie mam zwierzaków. Kolejne pytanie, czy masz rodzeństwo? Mam braciszka przyrodniego, poprzyrodniego, ale mam. Jest między nami <laughs> 19 lat różnicy, także sporo. Zdarzały się takie sytuacje, że na przykład, nie wiem, poszłam gdzieś z bratem w miasto. Mój brat też tu w Irlandii mieszka. Że poszłam gdzieś z bratem w miasto i ludzie myśleli, że to moje dziecko, <laughs> a nie mój brat. No bo 19 lat różnicy, no to jednak jest sporo, ale to jest mój braciszek, także jeśli braciszku to oglądasz, bo wiem, że czasem Ci się zdarza oglądać moje filmy, to pozdrawiam Cię serdecznie. Gdzie dorastałaś? Ja dorastałam w takim mieście nieopodal Warszawy. Nie chcę zdradzać dokładnej nazwy tego miasta, ale bardzo, bardzo blisko Warszawy. I tam byłam praktycznie do... Miałam chyba 20 albo 21 lat, jak się wyprowadziłam z Polski. No a teraz mam 30. Z tym, że bardzo często właśnie bywałam tutaj w Irlandii. Przyjeżdżałam do mojego taty, więc to był taki mój drugi dom. No i kiedyś też bardzo, bardzo zapragnęłam też tutaj mieszkać i dążyłam, żeby to marzenie spełnić. No i udało się. Jestem w Irlandii i raczej nie zapowiada się na wyjazd do Polski ani nigdzie indziej. Tutaj jest mój dom i jest mi z tym dobrze. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o te pytania. Mam nadzieję, że troszkę zaspokoiłam Waszą ciekawość, o ile taką mieliście, jeśli chodzi o jakieś moje ciekawostki na mój temat. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to i chcecie zadać, no to śmiało w komentarzu możecie, postaram się odpowiedzieć. Jeśli te pytania <laughs> będą jakieś takie w miarę, wiecie, przyzwoite, bo ja też nie lubię tak za dużo prywaty Wam tu zdradzać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!